Pa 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 pa. Ciągną, ciągną sanie góralskie koniki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Ej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Ej, echo odpowiada, bo mu za to płacą.
Uważaj, bo to zaraz spadnie, to się tak przekrzywiło.
Czarne na czarny. Pamiętasz słowa, żona?
Jak czarno na czarnym przekreśl.
No wyrywki, drugi werset od, od lewej, no, jak leci.
A tylko pierwszą zwrotkę śpiewamy.
I to jest tak, zaczynamy powolutku, wy, nie żadnych przeszkadzajek, śpiewamy cichutko, spokojnie, ale przytulasz się,
Ła, Olek.
Daj, daj mi buziaki.
żoncia. Przytulasz się, kochanie, tak.
Przytulam się do ciebie. No.
A później jest druga i ja zaczynam tak. To i wy wchodzicie z bębenkami, przeszkadzajkami, dobra? No, to trzy, cztery. Dzieciątka swe.
Wesołych świąt!
I szczęśliwego nowego roku dwa tysiące trzynastego!
Życzą
Kiełbiki!
Kiełbiki!
Pokój, pokój ludzie. Ludziska, pokój.
Ja nie mogę z tymi tymi grzechotkami.
Dobra, lepiej nam nie wyjdzie, na pewno.